W poprzednim odcinku.
Ło, strzały!
Ja nie znam tych ludzi nawet.
My mieliśmy im zapłacić i tak, naprawdę!
Mieliście mi krzywdę zrobić.
Na bok, tu.
Uszy słyszą, oczy widzą, usta milczą. Ilo, k***a. Ja nie jestem kapusiem.
Benie, nie wiem, czy mogę ci w to uwierzyć.
Słuchaj, jestem w stanie to udowodnić.
W jaki sposób?
Pafe, a nie pomyślałeś może, że... Może to ty zrobiłeś błąd?
Jaki?
Wiesz, strasznie się zbliżyłeś do Wafelka. Może ona sama się domyśliła i próbuje zwalić winę na mnie, bo ostatnio na mnie po drodze. Może to ty nie przemyślałeś wszystkich swoich ruchów, które robiłeś. Nie odsłoniłeś się za bardzo. Jeżeli chodzi o mnie, nigdy nic nie powiedziałem. Masz moje totalne słowo. Może wiedziałem, z czym to się wiąże, więc wiem, byłbym głupcem, gdybym cokolwiek pisnął. Poza tym, czy ona coś wie? Jak sam powiedziałeś, mówi o jakichś dziwnych panach, że przy tobie się kręcą. Nie pomyślałeś, że może ona sama se to wywnioskowała? Poprzez licytację, poprzez ludzi, że zawsze, wiesz, masz przy sobie ludzi. To są rzeczy, które, wiesz, obserwatorzy se mogą wywnioskować sami. Myślę, że masz takie informacje, że nic ja bynajmniej konkretnego nie powiedziałem.
Powiem ci tak, Benie. Miarka się przebrała. Przebrała się. Przyjechałeś przylecieć do Liberty City, a twoje ruchy dużo świadczą o tym, co się dzieje na mieście. Zrobisz dla mnie mało.
Jeśli da.
Wejdziesz ze mną w mały układ.
Jasne.
Potrzebuję kilku istotnych informacji. Tak się składa, że byłeś dzisiaj na rozprawie u Denisa.
Tak, byłem adwokatem.
Potrzebuję informacji na temat innego prokuratora, a mianowicie chodzi o Michaela White'a.
No, kolega.
Zobacz mi kilka informacji na jego temat. Porób parę zdjęć, czym jeździ i czym się zajmuje. Na dniach zostanie zwinięty.
Jasne. No dobra, myślę, że to nie będzie problem. Tylko, że ilo wiesz, do robienia zdjęć potrzebny jest aparat. Potrzebuję specjalnego sprzętu i uniformów. Miałbyś pożyczyć może, no wiesz, 100 tysięcy? Niewiele. 100 tysięcy, no.
Słucham, ile?
<laughs>
Ty chyba ze mnie głupca chcesz zrobić.
Nie, Ilo, w żadnym wypadku. Chodzi mi o sprzęt specjalistyczny. Wiesz, agenta 007, taki kurwa... Dobra.
Skocz proszę po aparat, przynieś go z magazynu.
Dobra, no nie musi, no jak macie to okej.
Jeżeli chodzi o pieniądze, wynagrodzenie otrzymasz w momencie, jeżeli zrobisz dla mnie zdjęcie i mi przyjdziesz.
No dobrze, Ilo, no to jasne. No zrobię to, to nie jest problem przecież.
Jeżeli chodzi o ruchy, o słowa, które mówisz, o moim istnieniu, zostaw ich dla siebie, Benia. Bo twoja przygoda w Liberty City może szybko się zakończyć, a tego byś chyba nie chciał.
Jasne, no nie chciałbym, wiadomo, nie chciałbym tego.
Mam nadzieję, że ta rozmowa zostanie między nami. Bo każdy twój ruch będzie obserwowany.
Jasne, jeszcze wie. A dobrze, rozumiem. A zbaczając z tematu, jak tam z wafelkiem się układa?
Z kim?
Wafelkiem, Paula Waflu.
Zostawiam to już na boku.
A, zostawię.
Temat już dawno zaniknął.
Jasne, ja piłem z nią ostatnio.
A ja trochę.
Fajna w sumie. Była u mnie na mieszkaniu, wiesz.
Słyszałem, że się przytulała nawet. Zasnęła ci na ramieniu.
Nie masz za złe. <laughs>
Tego nie mogę ci obiecać.
No wiesz, no. Wybrała tak, no wolała mnie, no. W sumie się nie dziwię, ale wiesz, no ty też jesteś w porządku.
Słuchaj, co do wafelka. Nie wiem, czy to jest dobry początek. Może i to jest już koniec. Chyba ten temat zostawię już na boku. Niech robi se co chce, bo to chyba nie ma sensu.
Ta, nie ma sensu, olej ją. To zwykła d***a jest. <laughs>
Ej, hola, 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 hola.
Nie, przepraszam.
Coś ty kurwa powiedział?
Nie. Porządna kobieta. Po prostu nie do końca. Nie, po prostu przesadziłem. Au! Masz rację, przepraszam. Po prostu lepiej olać temat i tyle.
Coś ty kurwa powiedział?
Nie mówiłem o wafelku, mówiłem o kim innym.
Benie, to jest ostatnia twoja szansa na zmianę swojego kurwa postępowania.
Ile? Jasne.
Jeżeli usłyszę coś jeszcze o wafelku, wyjdą rzeczy na miasto, których nie chciałbyś. W takim razie odwieziemy cię. A rzeczy, zdjęcia mają dotrzeć do mnie do jutra, do godziny 22.
Jasne, zrobię, oczywiście, że zrobię te zdjęcia.
Czas ty.
Ale gdybym miał jeszcze jedną prośbę, bo ja dostałem do misji aparat, z tego co widzę, to jest Canon, a ja bardziej potrzebował Nikona. Canony jakoś, wiecie, mają słabe ISO, nie? I nigdy nie lubiłem Canonów, nie? Zawsze mi się lepiej pracowało na Nikonach, także jakby dałby radę zmienić. Dobra, nieważne, dobra, nie, może być Canon, jasne.
Nie wiem, czy miej to sobie.
Luz.
Może coś wiesz jeszcze na mój temat, a może coś chciałbyś jeszcze powiedzieć? Może są jeszcze jakieś tematy, które chętnie byś poruszył.
Tak, pewnie.
No to słucham.
Denis Kyta właśnie odpierdala sędzinę.
Gdzie?
Nie wiem, mogę wiedzieć. Sędzię główną odpierdala, rozumiesz? Pojebany chłop. Miał mieć karę śmierci, a teraz odpierdala i sędzinę, i tam tych prokuratorów jebanych. Może jest tam ten Michael, nie? Ale nie wiem.
O, to całkiem istotna sprawa. Słuchaj, może zadzwonisz do niego.
No mogę zadzwonić. Jestem zakuty.
Rozkuj się go.
Tylko że jak teraz zadzwonię i się spytam, to on będzie myślał, że tak chce się rozjebać. Na psy.
Okej, to ja to zrobię. Zostaw telefon na ziemi.
Dobra. W sumie nie pomyślałem.
Wyjebałem jeszcze Denisa na minę. A co? Na co?
Witaj, dzwoniłeś do mnie. Słyszałem, że masz jakiegoś prokuratora. Czy był tam Michael White? A jesteś obok nich? Okej, w takim razie więcej nie zawracam czasu. Do zobaczenia. Właśnie stoi przede mną Ben Black. Jest skuty. Odpierdolił niezły ryż w moim imieniu. Rozpierdolił się tam. Zgadza się. Dokładnie tak. Dowód może nie, ale dostałem informację, że mówił o mnie zbyt za dużo. Zbyt za dużo, możesz podjechać. Przyjedzie tu jeszcze Denis.
Ja, jasne.
A tak się składa, że prokurator właśnie został spalony.
No ale widzicie, mieliście go, nie? Nie kłamałem.
A powiedz mi, czy na rozprawie Burgera też będziesz?
Będę go bronił.
Będziesz go bronił.
Tak, jestem teraz adwokatem. W najlepszym mieście.
Okej, w takim razie przygotuję coś jeszcze z racji tego, że prokurator został już niestety spalony, ale nie martw się, Benie, zrobisz jeszcze dla mnie niejedną przysługę. Mam nadzieję, że wszystko zostanie między nami.
Tak, wysłyszamy, panie Ilo.
Nie rozpierdoli. Bardzo to jest przykre, że poświęciłem ci trochę uwagi.
Ale panie Ilo, no ja mówię, ja nic nie zrobiłem takiego. Naprawdę nic nie powiedziałem. To wydaje mi się, że to jest jakieś właśnie niedopowiedzenia plotki, no. To da się racjonalnie wytłumaczyć. Ja nie byłem jeszcze raz głupi, żebym, wiesz, gadał na prawo i lewo. No, wiem, z czym to się wiąże, więc jestem osobą świadomą.
Okej. No nic.
I tylko.
Panowie, wyjebcie mu w łeb.
Teraz? Nie no, panowie, no poczekajcie, no przecież jak ja będę robił zdjęcia?
Sprawę na razie zostawiamy, nie jest to potrzebne. A twoja rozmowa niestety będzie musiała zniknąć z swojej pamięci. Odezwę się jeszcze do ciebie.
Jasne.
Ja mam robić te zdjęcia, czy nie? Chyba ktoś mu... <laughs> Chyba ktoś mu...
Jedziemy stąd, panowie. Bierzcie go.
Nie wiem, czy ktoś mu nie napisał, że ja jestem Ben Blick. <laughs> Nie no, to jest amnezja. Druga śmierć kliniczna. Tu fajne miejsce jest w ogóle. <laughs> Nie musieliśmy BW nabić.
O kurczę, może maskę zdejmę. Dzień dobry.
Zdejmij. Właśnie pakujemy go do auta.
Co się
Już po rozmowie. Tak się składa, że dostałem informację, że rozpierdolił się na mnie.
Pewnie powiedziałeś, że jesteś Ben Blick? Chciałem, żeby akcja trwała.
Z jego brat.
Ja nie wiem, ale strasznie podobny. Praktycznie 1 do 1 wygląda jak Ben Black.
A o to chodziło.
I I to mnie bardzo zastanawia teraz, ze względu na to, że dostałem informację, że to właśnie chyba nie był brat.
No tak, no bo nie wiem, kto to był, no ale mówię, no dzisiaj mnie chronił Ben Blick, no i ma taką charakterystyczną niebieską marynarkę, białą koszulę, tak?
Akurat tym razem było przebrany.
A, dobra, o to chodziło. Brat bliźniak. A Merghani nie zrobił tak samo ogólnie, że był Samir i Amir czy coś w tym stylu i te postacie wyglądały tak samo?
Wow, dajesz dupy?
Daj mi spokój, człowieku.
Mogę ci wylizać.
Daj mi
Sorry.
Benek.
Ty, hej, Ruda.
Chodź na chwilę.
Hej, Ruda, Ruda.
Nie, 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 nie mogę. Niestety mega zajęta, dużo spraw.
Nie się. Jezu, co się dzieje? Panie, proszę wyjść, proszę wyjść.
No,
No to czy chcesz, czy nie, idź sobie.
Andrzej, co się dzieje, chłopie? Czemu ci kobieta nosi?
Ja mnie też podnosisz tak na rękach?
Pozwolił nam wejść teraz dopiero, stałem tam z 5 minut.
O, dajcie mi wózek. O, jest pani sędzia.
Leżysz.
Daj mi do panią sędzi.
Leżysz.
Ja dole, że bandyci to są skurwysyny.
Ona jest piękna. Co tam?
Przesunąć cię do tamtego łóżka?
Tak, weź mi do.
O, jest to wiele lepiej, jest to wiele lepiej.
Boże, Suzan, nic ci nie jest!
To wszystko odpinamy i zabezpieczymy to sobie ładnie plastrami i powinno być już lepiej. Andrzej,
Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się, wszystko jest pod kontrolą.
Co za bandyci coś zrobili, Suzan?
Stój, stój, tu stój, tu stój, stój.
Słucham?
Bandyci, skażemy ich na pstryczek, Suzan.
Dobra, jednak wsparcie potrzebne, wszystko ogarnięte z tego co wiem.
Żeby tu sędzina leżała.
Właśnie, kurwa, co jest grane?
Nie, spokojnie,
Co, wyjebał ją z łóżka, ty!
Niech się pan...
Nie, Suzan, ty pewnie słabo się czujesz, polecz, potrzeba ci czegoś, przynieść wody. A.
Nie, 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 dzięki. Nie, no gdzie, jak ja na lekach jestem.
Wiesz, no chuj, lepiej wchodzi. A to Kimberly? Słuchaj, słuchaj, Suzan, pojedziemy do mnie do domu, ja się tobą zaopiekuję.
Andrzejku, odwdzięczę się za to, że ty mną się opiekowałeś.
Jasne. Wypsikałem się właśnie Adidasem Champions League'em. Podoba ci się?
Tak, tak, bardzo. Przepraszam pana na moment.
Pogercem, Pogers miał tam jakiegoś
Ja ci czekaj, chodź, jedziemy na tego, będziesz miał to ja ci wyślę jego numer po prostu, no.
Odejdź, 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 człowieku, odejdź, proszę cię, Ben.
Przy mnie jesteś bezpieczna.
Nie mów tak do niej.
Przy mnie jesteś bezpieczna, Suzan.
Dobrze, dobrze.
Zamknij się.
A tu się nakarmi kaszką.
Aha, ty mówisz do tej sędziny, tak?
Tak.
Do tej, co stoi?
No tak.
A to twoja kobieta jest?
Nie, ale poznaliśmy się dzisiaj na rozprawie.
I tak, i zależy ci na niej?
Zależy.
Ale ja mam chłopaka.
Mój chłopak to nie ściana, tylko jest do przejścia.
A chciałabyś mieć mężczyznę, kurwa?
Co ty robisz, kurwa? Co ty robisz?
Spierdalam stąd, stary, nie będę tu leżeć, kroplówka spłynęła. Wszystko
Zaraz ty spłyniesz, jak ci wyjdzie, czy nie? Żartuję, żartuję. Żartuję, żartuję przecież, dalej.
Wiesz co Pieczara zrobił?
Nawinęło mi się.
Wiesz co Pieczara zrobił? Wiesz co Pieczara zrobił?
No.
Chodź ci powiem. Vivien, usiądź, proszę, Vivien, usiądź, odpocznij jeszcze chwilę, naprawdę, ja zaraz przyjdę, załatwię wózek.
Suzanna, ten chłopak na ciebie nie zasługuje. Nie dba o ciebie. Patrz, a gdzie on jest teraz, jak ty jesteś w szpitalu, co?
No właśnie, gdzie on jest?
Ja tu z bukietem przyszedłem specjalnie cię odwiedzić, a on co? Proszę, to dla ciebie.
Proszę, Wiwcia, to
A nie, nie, ja dziękuję, ja nie lubię kwiatów.
martwiłem się o ciebie.
Ja jestem uczulona, tak, na pyłek.
Ci testament już
Tu co się stało?
Ruda, trzymaj, to dla ciebie. Odrzuciła moje zaloty.
Jezu, przepraszam, ja nie mogę totalnie tego przyjąć, bo mam alergię na kwiaty.
No, proszę pana, widzimy się, powiedz gdzie, to boli.
Pani da temu panu kwiaty, jak się obudzi.
Będę cię chronił. Proszę, ten pluszak jest dla ciebie, w środku jest te 4, jak będzie trzeba pierdolić, bo nie mów głośno. Nic, nic. Zapalnik palców. <laughs> Żartuję, nie no. Ten pluszak jest dla ciebie. Nie ma żadnego ładunku. To był głupi ten. Ale popierdolona sytuacja, ciągle dzieje się krzywda. Naprawdę zależy mi na
Dorwiemy tych bandytów i pozwiemy ich. Ja ich pozwę, jestem prawnikiem.
O.
A Suzan ich szkarży na pstryczek. Co nie, Suzan? A?
To jest Ben Blik, to jest Ben Blik. Sześciocyfrowy kod i wiemy wszystko, wjeżdżamy w to, wyciągam krupli z bankomatu cash i zasłaniam twarzą.
A tutaj przepraszam się dzieje? Ktoś wymaga atencji medycznej?
Nabijałem freestyle właśnie do Bena Blika, co?
Ty, a ty lubisz takie łańcuchy?
Czy ktoś wymaga tutaj atencji medycznej?
Nie,
Ja potrzebuję.
Nie, już
Jeśli nie, to można puścić salę, dziękuję bardzo.
Ty lubisz takie łańcuchy? Lubisz być skuta takimi łańcuchami?
Ja nie lubię w ogóle życia, proszę
BDSM, te sprawy?
Mogłabyś zobaczyć, co z moim paznokciem?
pana, życzę miłego
Wow, słuchasz pewnie Lil Peepa.
Uderzyłem się
Weź się zamkniemy w domu, co?
Nie, nie mogę, bo się boję domu, wie pan, strasznie. No, z paznokciem, ale może rękawiczkę, myszeczko.
Zrobisz coś? Ściągnąłem.
A, to...
Dojebane tipsy masz w ogóle, maleńka. A te rozdwojone końcówki ruda to specjalnie, czy tak po prostu masz?
Nie mogę, bo się boję włosów, wie pan?
Taka strachliwa jesteś.
No strasznie, strasznie.
Bu, k***a, bu!
O Boże, o Boże, niech pan mnie nie straszy. Tylko nie to.
Słaba Ruda, to się odjebało, jakiegoś silnica mam, no.
Tylko myszeczko.
Nie no, ruda jakaś ten, Obłąkana, ty, ruda
Żeby ci paznokieć nie odpadł.
Ale
z Sinistera, ty, dziewczynka taka wychodząca.
Cały, proszę nie sugerować, że kolega ma nitkę.
18. Dobra, już jestem.
Dobra, weź tutaj ci ten plasterek nakleję. Przepraszam, nie słucham pana.
W szpitalu jestem, w szpitalu jestem.
Tak, miałem zasugerować, żebyśmy poszli
No to dalej.
Nie, to pan Jeżeli pan nie potrzebuje pomocy medycznej, można puścić.
w spokojniejsze miejsce.
Życzę miłego dnia.
Zbadasz mi k***a.
Dużo zdrówka.
Dziękuję.
Sekunda.
Suzan, nie słuchaj ich, tu patologia.
Pójdzie ktoś otworzyć do prywatnych drzwi?
Wychodźmy stąd.
Staniesz?
Nie zrobię, chodź tu.
Ale masz.
Bel, wiesz. Bel.
Co?
Chłop tam... Ty jesteś Bel?
Ej, Aria, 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 otworzysz tam drzwi do prywatnej jednej, bo my tam serio sama tu ogarnia.
Ty ma ktoś telefon pożyczyć?
Dobrze, w takim razie weźmiemy sobie tutaj, z racji korzystam, że masz jeszcze wkucie.
Ty, no Mam przy sobie, wyjebał. Młody, masz ten telefon? Daj mu jeden.
Podałem się do wkucia.
Nie mam już wkucia.
Nie, to już Nie masz Nie wiem, ja już po prostu się
Na chwilę, na chwilę, na chwilę, tylko zadzwonić.
Daj mu na chwilę, no. Tak kupimy.
Ech, ale to ci w takim razie dokonamy małego Dałem po prostu tramadol przeciwbólowy.
Weź tego Co tam? Masz dwa telefony?
Będzie to silniejszy lek?
Słucham?
Dzwonił ktoś?
Tak, dzwoniłam, bo chciałam adwokata na cele, ale już nie jest potrzebny.
Dobra, no to przyjeżdżam i zaraz będę.
Ale już nie jest potrzebny, proszę pana, już był inny adwokat.
No ja. Kochana, który?
Pan... A nie, w sumie nie będę udzielać takich informacji, no.
Ale ja jestem adwokatem. I tak się dowiem.
Nie rozumiem, dlatego dzwoniłam.
Dobra, Dobra, stęskniła się, co?
Pan Derek był. Co?
Po prostu, wiesz, dawno nie gadaliśmy. Wiem, że nie spędzamy ostatnio za dużo czasu, ale obiecuję, że to się zmieni. Wiem, że ostatnio zaniedbujemy naszą relację.
Ja mam czwórkę dzieci, proszę pana.
Ja też. To jest w tym najbardziej piękne. Słuchaj, spotkamy się.
I mam męża.
<laughs> Ja też. Spotkamy się niedługo, co?
5 stówek.
Jak chce pan, to możemy się spotkać, ale to tylko na komendzie, proszę pana.
Na komendzie. Lubisz odgrywanie ról takie, tak? Łóżkowe.
Tak, lubię, no.
To może, ja wiesz, będę udawał przestępcę, ty mnie skujesz, jebniesz mi paralizatorem w kręgosłup, połamiesz mi kurwa czaszkę. Co ty na to? Zbijesz
Nie, no będę miała morderstwo.
Zbijesz mnie pałką teleskopową po jaja. A,
<laughs> To mogę zrobić, nie ma problemu, proszę pana.
Naprawdę?
Będzie spodny albo nie będzie pan żył.
Dobra, dziękuję.
No to kiedy się spotykamy?
Dwa koła brudu, jak chcesz.
No zaraz, zaraz, zaraz się spotkamy. Zadzwonię do pana.
Dobra, na razie. Jak będzie potrzebowali adwokata, to nie dzwonią.
Dobrze, to nie.
Cześć, pa, kocham cię.
Halo!
Cześć, Betty, nie uwierzysz, miałem lekki poślizg. Nie wiem, czy się wyjebałem, czy kurwa ktoś mi wyjebał. Jakimś kurwa, że straciłem przytomność, kurwa.
Okej. To nie przejmuj się. Jutro też jest dzień, pojutrze też jest dzień.
Gdzie jesteś?
Pod szpitalem właśnie ziomka odwożę.
O, ja też jestem właśnie na szpitalu.
Serio? O, to się zaraz spotkamy, bo ja tam idę.
Jasne.
Rany wojenne. O Boże.
Hej, Betty.
Będzie dobrze. Pan się nie poddaje.
No hej!
Panowie, macie wytrych?
Idź się ulecz.
Striptizerka, wypalaj stąd.
A co ty do mnie gadasz?
No, wyglądasz jak typowy cip.
A,
Nie Ben, spokojnie Ben.
Wypalaj stąd, striptizerko.
Ty, uspokój się, uspokój się.
Tak się składa, że jestem jeszcze spokojny.
Ale ja jestem miły. Ja jestem miły, a ty niemiły.
Widać to przecież, że jesteś ciepły. Kanye West, kurwa, jebany, ty ja pierdolę.
No nie jestem kurwa gejem. Jestem Żartowałem.
Mhm. Fajnie sobie pogadaliście.
No, ja nie rozumiem, dlaczego ty się prujesz. A? No i pogadane, ty, zgaszony chyba.
Proszę.
Cię? Cię, naciągaczu jebany.
O, No co, o co chodzi?
Ci? No co, chciałeś mnie wyjebać na blika?
Nieprawda, nie chciałem.
No jak nie?
No, słuchaj, no, poradę prawną chciałem ci dać.
No dodaj,
No już jest wszystko gotowe.
No to czekaj, idziemy.
No.
Ale za darmo.
To co, Ben, łapiemy się na spokojnie jutro, pojutrze?
Trzymaj.
Ja Cię, Pierdol się.
10 tysięcy będzie. No kurwa, porada prawna. Ty się pierdol, wiesz? Dawaj, Betty, idziemy, to jakiś psychol.
Ale Ben, ty w ogóle wcześniej byłeś głodny i
Tak, właśnie jestem głodny, idziemy.
No ja ci dam, bo ja już byłam.
A, dobra.
Masz to, co mam przy sobie.
Słuchaj, Betty, ja też będę w sumie spadał.
No dlatego mówię, że możemy się na spokojnie złapać jutro, pojutrze.
Jasne.
Przepraszam, kto to?
Ben.
Ben, tak?
Ben Arturo, tak. No.
Miło, miło poznać, Ben Arturo.
Witaj.
<clears throat> Czym się zajmujesz, Ben, w tym mieście?
Prawnikiem jestem.
Prawnikiem, prawnikiem.
I Ben mnie uczy.
Okej.
Będę razem z nim jeździć na rozprawę.
<clears throat> I co Ben powiesz o tej Betty?
Mogłem wybrać.
Jak ona się sprawuje?
Cześć.
Cześć!
W miarę dobrze. Betty, wiesz, że spędziłem dzisiaj z tobą wspaniałe chwile. Wspaniałe chwile.
Dziękuję.
I miejmy nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie tylko początkiem naszej wspaniałej relacji.
Ej, Betty, który to już?
Oczywiście, że tak. Jesteśmy w kontakcie.
A, właśnie.
Co tu się dzieje?
Bym zapomniał.
Co to takie
Mam coś dla siebie, proszę.
Betty?
Dziękuję bardzo.
Betty, który to już?
Co tak mówisz przy każdym? To tak mówisz nawet przy dziewczynach, która to bal.
Wow. Wiedziałem, Betty. K***a, wiedziałem!
Dobra, idziemy. Dźwig. Tam jest. Pije piwo na klatówie. Boomboxa brakuje. Jak ona mogła? Jak ona mogła mi to zrobić? Wykorzystała mnie.
No
Wykorzystałaś moje uczucia, no? Wykorzystałeś moje uczucia.
Ale ty, dobra,
Jestem jednym z wielu.
Powiedz mi, jesteś głupi teraz, czy udajesz? Czy dajesz się tak robić jakiemuś małolatowi, który podbiegł i zaczepia? A poza tym to jest mój ziomek, poznałam go w pierwszy dzień mojego miasta i on cały czas ze mnie ciśnie bekę i robi mi pod górkę. Więc się ogarnij, chłopie, a nie, że uciekasz bez pożegnania.
Dobra, to przyjdę.
No.
Tutaj jestem za tobą.
Gdzie? O, jesteś. O, co, zjawa jesteś?
Na śmietnikach piję. Siemano, browar piję na śmietnikach, a co? Chcesz też? No dawaj, jeszcze jebniemy po browarze na śmietnikach i wiesz, ja i lecę w kimon.
Okej.
Wow. <laughs> Cześć.
No, to papa Ben. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ja już nie chcę piwka.
Jasne, jasne.
już Nie. To papa. Pa. Do jutra czy tam pojutrze.
Właśnie, pytanie.
Słucham.
Czy to dzisiaj możemy nazwać randką? Ha?
No nazwij sobie, nazwij sobie.
Jak ty to nazywasz?
Dowiesz się za 2 dni.
Za 2 dni? A co jest za 2 dni?
Lub potrzymam cię w niepewności, żebyś zasypiał z myślą o mnie. No, także zostawiam cię.
Co jest za 2 dni?
Pa, pa.
Co jest za 2 dni?
No nic nie jest za 2 dni.
No co, dowiesz się za 2 dni, no to co to znaczy?
No nic, po prostu.
Kończy ci się okres.
Nie, nie mam okresu.
To jesteś w ciąży, wariatko, to jest...
Nie! Po czym?
Ale no jak nie masz okresu, to wiesz.
Ale ja się z nikim nie ten, więc to jest nawet nierealne. Z nikim, z nikim. Przestań.
To możemy to nazwać jako randkę, czy nie?
Tak, tak. To dobrej nocki ci życzę i do jutra, czy tam pojutrze. Nie wiem, czy w sumie jutro będę. Jak nie jutro, to pojutrze i w niedzielę mamy rozprawę, tak? Tak.
Tak, w rzeczy samej.
No i zajebiście. To jesteśmy dogadani.
No.
No,
wychodzi na to, że tak. Cześć.
No oczywiście, że tak. No, to do zobaczonka, Ben.
Na razie. Ale duka, ha, ale te piwo smakuje na tych śmietnikach, no dobrze. Ja jebie.
Cię wykorzysta do czegoś? No ale mamy jeszcze drugą dupę Lejlę. Że z Lejlą to jakbyśmy mieli ustawić związek na Facebooku, to byśmy ustawili to skomplikowane, nie?